Chciałbyś posłuchać chociaż kawałka tej książki? Kiedy byliśmy na wakacjach nad morzem, poznaliśmy rybaków, którzy pływali kutrem rybackim i łowili ryby. I mama, i my oczywiście też, bardzo chcieliśmy popływać takim kutrem.
Wpadły strachy do parku, każdy z żółtą latarką. Podskoczyły, kichnęły, dziki taniec zaczęły. Suche liście szeleszczą, strachy piszczą i wrzeszczą.
Chcemy zorganizować dla dzieci leczonych w szpitalu taką latającą bibliotekę, tak to nazwaliśmy. Chodzi o to, żeby zgromadzić książki, które dzieci miałyby w zasięgu ręki, rodzice w zasięgu wzroku. Całą dobę ustawimy regał i książki, żeby w każdej chwili dziecko mogło sięgnąć po taką książkę.
My oczywiście jako koszykarze przyłączamy się do tej akcji i zachęcamy wszystkich kibiców, żeby przy najbliższym meczu ze Stelmetem e, Zielona Góra każdy przyniósł taką książkę, której już e, nie potrzebuje, taką, którą już przeczytał swojemu dziecku, tak żebyśmy tutaj też wspomogli tą e, biblioteczkę i żeby ona się wypełniła.
Gorąco Was zapraszam do akcji Tysiąc Książek na Zdrowie. Widzimy się na meczu w niedzielę, Hala Mistrzów. Zróbmy, żeby tych książek było trzy i pół tysiąca.